Hejka, witam Was wszystkich w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj na początku taki tak na sprincie, bo się śpieszę już do stajni. Ogólnie dzisiaj mam indywidualną. Mamy godzinę 15:03. Muszę być w stajni najpóźniej o 15:30, więc szybko się spieszę, muszę się przebrać jeszcze, bo mam dresy jeszcze ze szkoły. Mamy piątek obecnie, 31 Halloween. I moja skrzynka miewa się przepięknie. Tak, zrobiłam to dlatego, że mi się nudziło. Przynajmniej już nikt jej nie pomyli z czyjąś. Więc tak, mam wszystkie rzeczy poza kopystką, bo jak byłam na koloniach, pożyczałam i mi ktoś zawinął kopystkę, więc ogólnie ja już nie pożyczam moich rzeczy. Mamy czaprak, chociaż bardzo chcę dzisiaj indywiduala na oklep, ale na wszelki jakby jednak pani się nie zgodziła. Grube skarpety i reszta rzeczy do przebrania dla mnie. Więc ja się przebieram i widzimy się już w stajni. Pralinkę trzeba było wylążować ze względu na to, że to jednak nie był jej dobry dzień i w sumie dobrze, że jednak jeździłam w siodle. Dopiero pod koniec trochę pogalopowałam na oklep i jestem z tego bardzo zadowolona. Dopiero później się uspokoiła po rozgalopowaniu na lonży i jestem z tego zadowolona. Więc tak, jeszcze dla bezpieczeństwa, żeby sprawdzić, jak Pralinka będzie reagowała na to, że na niej siedzę. Pani wzięła mnie na lonżę, ale było spokojnie, więc później mnie puściła na ścianę i nie było już takiej tragedii jak na początku. Na samym początku musiałam jeszcze zataczać kółka dookoła trenerki, ale w końcu po jakimś czasie dostałam polecenie, aby zjechać na tą ścianę i w sumie jedynie w narożnikach bliżej trybun Pralinka się zacinała i czasami nawet robiła mi rodeo, ale było już spokojniej niż na samym początku. Niestety tych bryków nie mam nagranych, ale jakiś jeden się tam wciął, więc jakieś ujęcie z niego będzie. To jest właśnie jeden z tych narożników, w których Pralinka wariowała, zatrzymywała się lub nawet robiła rodeo. Tak samo w poprzednim ujęciu macie też kolejny narożnik. Pani wzięła po to, żeby jednak Pralinka nie zatrzymywała się w tych miejscach, ale tak to była pełna energii i chętna do pracy.
Po krótkim rozkłusowaniu konika jest pierwsze zagalopowanie, trochę nieudane, ze względu na to, że nie udało się jej dobrze sprowadzić na ścianę. I tak samo to skutkowało wjazdem w ten narożnik. O, i mamy bryk, kolejny bryk, ale jest super. Przynajmniej nie spadłam. Pani wytłumaczyła mi, co robię źle, ale tak to w sumie jestem zadowolona z tego, jak mi poszło, bo ze względu na te bryki i jestem po prostu, to jest cud, że nie spadłam, więc no nie było aż tak źle, po prostu trzeba było z nią trochę popracować i poszło już super. Dalej kolejne galopy. Tego galopu było w sumie jak najwięcej i bardzo dużo, bo pralinka naprawdę potrzebowała się dzisiaj wybiegać. I no, mamy kolejny narożnik i postaram się właśnie pokazać Wam jak najwięcej tego galopu i nie będę Was jakoś super tutaj zagadywać, bo nie ukrywam, moje gadanie jest dość długie. Kucyka trzeba było wynagrodzić. Kłus trochę dla odpoczynku dla niej, bo galop dalej szedł pięknie i będziemy dalej galopować. Więc tak, tu macie ujęcie z bryka, proszę bardzo, właśnie. I jest to w sumie jeden z tych bardziej intensywnych bryków i jestem zadowolona, że go wysiedziałam. Mamy galop na lonży do usprawnienia pralinki, bo chcieliśmy jeszcze sprawdzić, czy będzie dobrze jeździć, będzie lepiej na lonży i stwierdźmy tyle. Na ścianie zamieniała się w szatana, a na lonży nagle był taki super aniołek, super konik i w ogóle. Ale tak, popracowaliśmy sobie i było dobrze. Teraz tak, galop bez lonży, dalej w obrębie tej lonży, jednak już bez niej. Mam całkowitą kontrolę nad pralinką, ale jednak dalej zataczamy te kółka na połowie placu.
Mamy tutaj zaraz półsiad, właśnie nie jakiś super najlepszy, ale jest. Też w sumie było mi wygodniej trochę w półsiadzie na niej. Ale nie ukrywam, że jakoś super dużo w nim nie siedziałam. Teraz tak, klucz programu, czyli galop na oklep. To są nieudane próby galopu. Oczywiście jeszcze na początku był ten kłusik, stępik, ale oczywiście galop też był. Niestety udało się zrobić go tylko na lonży, ale próby też są. Więc tak, mamy ten moment, pani wzięła mnie na lonżę i próbujemy galop. Był dość udany. Ten pierwszy był dość krótki, ale kolejny już wyszedł lepiej. Więc tak, dzisiaj pralinka się super spisała. Zaliczyłyśmy, tak jak widzieliście, galop na oklep. Kamerował wam mój tata. No takiego smajla robisz! Takiego smajla. Tak, już ci daję więcej smaczków, ale odsuń łepek. Jesteś taka super, tak? Się dzisiaj spisałaś. Uu, jakiego smajla robisz? No smajla robisz! Smajla! Zrobisz smajla? Czekaj, muszę ci najpierw dać smaczka. Zrobisz smajla? Takiego smajla robi pralina. No kto jest takim super koniem? Więc tak, bryki też były. Dużo bryków. Widać, że miała dzisiaj gorszy dzień. Może coś ją gryzło, nie wiem, coś ją uwierało, może takiego smajla robisz. Ogólnie się dzisiaj super spisała i jestem z niej bardzo zadowolona. My już wracamy do domu. No co? Nie. Tak, to jest moja kochana pralinka. W sumie nie tylko moja kochana, ale tak, kocham cię bardzo. No już, dostajesz smaczki. I to by było na tyle z jazdy i widzimy się w domu. Tutaj wyciąga pyska. No ty! Ja wiem, że ty chcesz jeszcze smaczków. No. Dostajesz ostatniego. A nie mogę ci za dużo dawać. I pa, pa, niunia. Wracamy i idziemy odnieść siodło i sprzęt. I wracamy do domu. Więc tak, ja już wróciłam do domu. Muszę się tylko przebrać z tych końskich ciuchów i jestem bardzo zadowolona, bo udało mi się zaliczyć galop na pralnicy na oklep, więc było super. Było bryków, ale niestety mam tylko jeden nagrany smuteczek, bo większość tych fajniejszych była jeszcze przed galopem, czyli w wstępie kusie.
Ale tak, myślę, że to by było na tyle w dzisiejszym odcinku i widzimy się zatem. Pa!